Elo mordo, ja jestem Rembol i witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zrobicie taki trening A B S, że to jest po prostu niemożliwe. Daniel zrobił mi sklejkę z najlepszych śmiechów youtuberów na YouTubie. YouTuberów i streamerów w sumie. Dzisiaj odłóżcie jedzenie, odłóżcie picie, bo najprawdopodobniej będziemy się śmiać, kto wie. Ja was zachęcam do tego, żeby zostawić dwadzieścia pięć tysięcy łapek pod tym odcineczkiem. I najważniejsze, skomentować, który ze śmiechów youtuberów, streamerów wam się najbardziej spodobał. Także co, widzę, że tutaj na pierwszy strzał idzie już Bobby. Generalnie zmieniliśmy też porę wstawiania odcinków w tygodniu na dziewiętnastą. Także możecie zostawić subskrypcję, a ja nie przedłużam. Lecimy du!
Ty kurwa jebano. Maśniutko, nie?
Masnury.
On dzisiaj tylko megle.
Maśniutko, nie?
Masnury. Aha, bo oni razem w pokoju siedzieli. Powiem wam tak, ten śmiech przypominał mi tylko tyle. Pterodaktylus, rodzaj niewielkiego pterozaura należącego do podrzędu pterodaktyli. Także rozpoczęliśmy dzisiaj ten film biologicznie, lecimy dalej. Kto to jest? To kojarzę, chyba go właśnie nawet ze śmiechu. <laughs> Ziomek odpala malucha. Jak tak, czekajcie. Kolejne biologiczne zjawisko, hiena. Zobaczmy, czy to jest rzeczywiście podobne. A nie, dobra, to hieny się inaczej śmieją. To nie jest easy. Co, Co się ładuje, chłop?
Jaki headshot! Nie.
<laughs> Nie no, dobra, dobra. Mamy tutaj Winter Fresh, to znaczy zwycięzcę. Zostałem zaskoczony. Jeszcze... <laughs> Nie wiem czemu, ale słyszę tam troszkę Waldka z Kiepskich. Konsenier Maciek dzisiaj będzie konsumpcjonował te no, śmiechy influenza. Aha. To już widziałem. Nie! Nie! Znaczy... Co?
Czekajcie, bo ja nie przetworzyłem tego. Bo tutaj był też śmiech Stewarta i... <laughs> Co to? <laughs> Jak opisać ten śmiech? To jest nie do opisania. Dobra. A, czekajcie, muszę dojść do siebie. A, i jak coś, przyciście słuchawki. W ogóle dzięki, Daniel, za przester uszny.
Ludzie! Ludzie, uciekajta! Do szpitali zabierać, chowajta się!
<laughs> Co kiśnie, ziomek? <laughs> Przypomina mi to śmiech z piosenki Jacksona z Thriller. O, dobra, no, no, no. I teraz porównajmy to z Popkiem. Co to? <laughs> Owca też rozdupcył system, kolejny. To kiedyś było takie mega popularne łańcuszek śmiechu. To jest owca, nie? O nie, dobra, może nie, może <laughs> za mocno. Zebo. Ja powiem tak. Tutaj nawet nie trzeba twarzy widzieć, żeby poczuć moc tego śmiechu. <laughs> To ja muszę odpocząć. Ho, dobra, jest git, lecimy dalej.
Policja mi... O, ale fura.
<laughs> Rokalon dwa K. Co się z Remigiuszem Maciaszkiem, naszym ukochanym ojcem YouTube'a dzieje?
Bo rok się dusi. No, rok, rok się dusi.
<laughs>
Bez kitu.
To co? Ej, mam ziomka, który się identycznie śmieje. Pozdrawiam, Wiktor. Bez kitu, Tobiasz. Nie wiem, kto to jest, kurczę pieczone, niestety, ale... O, zobaczcie, na jakiej minucie zatrzymę... <clears throat> Tobiasz, ale śmiech ma niesamowity, ziomek. <laughs> Dobrze.
Triczki.
<laughs> Jak taki stary dziadek.
To było synchro, kurwa.
Nie, klocuch nawet, klocuch się załapał. Dobra, skomentujmy teraz po chwili przerwy. <laughs> Do czego to porównać? Bo jakby tak o wodę klepał kolanem. Nie, może to słabe porównanie. Nie klepaliście nigdy kolanem o wodę? No właśnie, właśnie, więc się ogarnijcie tam, no. Nie klepaliście? <laughs> W ogóle ten krzyk łanie. Nie, Ignacy. <laughs>
To było synchro, kurwa.
O nie. Boże, daj mi się. Nitro też jak się odpali, to no nie da się zatrzymać. <laughs> Klocuch to jest mistrz totalny. To jest znowu easy. <laughs> Co to było? Co to za dźwięk? Ej, dobra, ja się zaczynam o Easy'ego martwić. Jakby jakąś rybę złowił. Łowisz rybę na haczyk na to? Nie wiem, tak, jakoś tak mi się skojarzyło. Jak mam tak oceniać, wybiorę trzy najlepsze śmiechy, które mnie zwaliły z nóg, okej? Tutaj było śmiesznie, przyśmiesznie nawet bym powiedział. Maznony! No! No easy to jest topka na pewno. Easy. <laughs> Ja mam za mocno, ale jeszcze jedna osoba, trzeba wybrać podium. Wardęga też się śmiesznie tu ładował. <laughs> To... No nie wiem, czy owca nie będzie trzeci.
Nie ma takiego filmu!
No nie, dobra, trzeci, trzeci jest Tobiasz. Trzeci jest Tobiasz. <laughs> No nie mogę. Moi drodzy, ja na tym muszę skończyć ten odcinek, bo za chwilę mi brzuch dupą wyjdzie. Był to naprawdę śmieszny film. Może jak mnie namówicie w komentarzach, to nagramy drugą wersję, bo takie filmy mi się bardzo milutko ogląda, powiem szczerze. Także moi drodzy, zostawcie dwadzieścia pięć tysięcy łapek w górę, komentarze pod tym odcinkiem, subskrypcję na kanale. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Bless!
I ain't feel the same. Get a grip on life. Several days I ain't feel the same.